PSL jest zadziwiającym zjawiskiem i proszę bardzo, chcieliście Kosiniaka-Kamysza, czyli działacz z Krakowa, który nigdy gumofilców nie miał i sobie gnoju nie naniósł do sieni. Wzięliście takiego dziada do PSL-u, żeby reprezentował wsiowe interesy. No to tak was reprezentuje, że na Ukrainę nie tylko broń wywozi, ale pozwala przywozić z Ukrainy w ramach Unii Europejskiej towar, który powoduje zniszczenie polskiego rolnictwa, nie oponuje w stosunku do Mercosur, nie wrzeszczy, nie podaje się do dymisji, nie przyjeżdża na protesty rolników w sprawie Mercosur. Takiego macie Kosiniaka-Kamysza i teraz doprowadził waszą partię. PSL był trzecią siłą w narodzie. I sobie mógł wybierać, no to jak teraz rządzi lewica, to my z nimi, a jak prawica, to my z nimi i zawsze coś tam dla rolnika załatwimy, bo dajemy tyłka albo jednym, albo drugim, no ale coś tam przy okazji zadawanie tyłka dostajemy jakieś wynagrodzenie. Klasyczna prostytutka parlamentarna. I do czego doprowadzili? Że teraz już tej dziwki portowej nikt nie chce, bo się zdegradowała kompletnie.